Akurat ta edycja e, była edycją, którą oglądałam prawie że każdy odcinek. Więc znałam przede wszystkim ze względu na to, że występowała w nim moja bardzo dobra koleżanka Klaudia El Dursi i bardzo jej kibicowałam. Ale naprawdę było tyle dobrych twarzy, tyle osób, które tak dobrze pracowały i ten, ten finał też był taki, kurczę, to, to się naprawdę przyjemnie oglądało. Nie wiem jak poprzednie edycje, bo nie oglądałam, ale to jest naprawdę bardzo, program zrobiony na bardzo dobrym poziomie i e, osoby, które tam przychodzą, są kurczę, no naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dobre.
A co sądzisz o tym, że właśnie Klaudia El Dursi odpadła przed samym finałem?
Szkoda, szkoda, że Klaudysia odpadła, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
A natomiast wygrał Dawid. I co sądzisz o tym, o jego wygranej?
Ojejuś, Dawid jest świetnym. Jest świetny, jest świetnym modelem, pięknie wychodzi na zdjęciach. Jestem nim absolutnie oczarowana, ale dziewczyny też, które były w finale, są genialne. E, tak samo e, Staszek, tak? Staszek też jest przepiękny i pięknie pracuje. Naprawdę, no to, to w ogóle były cztery osoby, które na pewno zrobią karierę w modelingu.
A chciałabyś, żeby może twoja córeczka Mia poszła w twoje ślady i też została modelką?
Ja, nie, ja niczego nie oczekuję, więc Mia będzie robiła to, co będzie chciała. Jeszcze nie wiemy, to jest daleka droga do tego. Pewnie strzeli to co prawda e, bardzo szybko, natomiast nie wiem, no zobaczymy, co, co będzie chciała robić w życiu.